Hej, z tej strony Emilia. Zapraszam dzisiaj serdecznie na filmik kosmetyczny. Dzisiaj pomówimy sobie trochę o produktach do pielęgnacji ciała i włosów. I jak wiecie, ja jestem, lub też staram się być, bardziej w tej chwili minimalistką, więc mam nadzieję, że produkty, które Wam pokażę, mm, trafią w Wasze gusta. Chociaż jak tak patrzę tutaj, to i tak wydaje mi się, że tych kosmetyków jest duże, dużo, natomiast wiecie, że to jest proces i też nie o to chodzi, żeby mieć tutaj dwa, trzy kosmetyki i, i wtedy jest super. Ja w każdym razie na pewno zmieniłam podejście swoje i w tej chwili nie mam specjalnie nawet zapasów u siebie w szufladach, co jest naprawdę niesamowitą zmianą. Chciałam w tym filmie też poruszyć kwestię mojej cery i pielęgnacji jej. Natomiast wiecie, że ja mam trądzik różowaty. Um, tutaj Wam podlinkuję dziś filmik, który na ten temat nagrałam i powiem Wam szczerze, nie mam w tej chwili tak sto procent uregulowanej tej pielęgnacji i nie mogę Wam tutaj zarekomendować jakichś konkretnych kosmetyków, co chciałabym w sumie zrobić, więc e, jeśli będziecie zainteresowani po prostu taką tematyką w przyszłości, to dajcie mi znać. Myślę, że w przeciągu kilku miesięcy, bo, bo nie umiem tego też um, określić dokładnie kiedy, taki filmik mógłby się gdzieś tam pojawić, jak już będę tak sto procent pewna, a teraz skupimy się właśnie na ciele i włosach, bo myślę, że to też są dosyć ważne takie rzeczy i też tutaj kilka fajnych rzeczy chciałabym Wam pokazać. Ok, zaczniemy od ciała i ja jestem taką osobą, która bardzo lubi kąpać się w wannie. Nie jestem taka typowo prysznicowa. Jak mam możliwość i czas, to wtedy bardzo chętnie po prostu leżę sobie w wannie i tam się relaksuję. I do tego relaksu rzeczywiście lubię używać jakichś specjalistycznych kosmetyków, które powodują, że czuję się taka, tak jakbym była w spa. I dotychczas używałam różnych płynów, jakichś tam do kąpieli, czy tego typu specyfików. I ostatnio poleciła mi koleżanka e, sól bocheńską, po prostu sól bocheńską, która jest dostępna w aptece na kilogramy. I powiem Wam, że naprawdę super to działa. E, ja już wiecie, mam swoje lata <laughs> i też swoje potrzeby, więc bardzo doskwierał mi ból kręgosłupa. Zresztą tak jest do dziś, ale naprawdę niesamowicie pomaga taka kąpiel właśnie w soli tej bocheńskiej, konkretnej. No i to Wam też chcę Wam polecić, bo generalnie te rzeczy, które Wam tutaj pokażę, to nie wszystkie są z górnych półek sklepowych, tylko niektóre są też samoróbki tak zwane. Więc ta sól właśnie jest przesypana do takiego plastikowego opakowania, bo też pewnie zauważycie tutaj w tym filmie, że przewija się dosyć dużo zrecykling-, zrecyklingowanych produktów, nie produktów, tylko opakowań po kosmetykach. I tutaj przysypałam tą sól, sól bocheńską, w której się kąpię I naprawdę cudownie relaksuje, więc to jest taka pierwsza rzecz, którą mogę Wam polecić. Rzadko już teraz stosuję typowe żele do mycia ciała, bardziej skupiam się na e, mydłach i ostatnio miałam, gdzieś zgubiłam opakowanie, ale ostatnio miałam e, takie zwykłe mydło z owsem i lnem bodajże, o ile się nie mylę. Staram się wybierać takie składniki, które też nawilżają moją skórę, nie wysuszają jej, bo te mydła w kostce mają często to do siebie, że niestety trochę przesuszają nam skórę, ale jeśli wybierzemy takie z jakimiś olejkami w składzie, to wtedy ten, tego problemu nie ma. Jest to troszeczkę bardziej ekologiczne i bardziej wydajne. U mnie się to w stu procentach sprawdza. Zanim jednak kupię kolejne mydło, które będę używała do mycia ciała, muszę zużyć coś, co kupiłam typowo do włosów. Jest to Bania Agafii i jest to takie mydło cedrowe, które, tak jak powiedziałam, można zarówno używać do mycia ciała, jak i włosów. U mnie do włosów niestety, no bardzo niestety się to nie sprawdziło. Um, otworzę i, i Wam pokażę. Pięknie pachnie, bardzo pięknie się y, również mm, pieni. I tak naprawdę wydaje się, że jest to produkt idealny. Zanim go kupiłam, em, przeczytałam co nieco i miał sprawdzać się u mnie fantastycznie na włosach. Niestety tak się nie stało, ponieważ e, powodował bardzo duże plątanie i takie przesuszenie. Mm, zupełnie mi się to nie sprawdzało, nie mogłam później ich rozczesać. Moje włosy ogólnie się plączą, są dość cienkie, więc to jeszcze tylko pogłębiało ten e, stan. Dlatego w tej chwili używam tego mydła do mycia ciała i tak naprawdę powiem Wam, że cudownie się do tego celu sprawdza, ponieważ super się pieni, nie widzę wysuszenia skóry, jest za to piękne doczyszczenie. Zapach też jest taki delikatny, nie taki narzucający. I ja bardzo lubię używać gąbki, czegoś, co spieni mi dany kosmetyk, bo jeśli używam produktu typu mydło, to jakby namydlając samą rękę nie do końca, to wtedy zdaję egzamin, więc uwielbiam różnego rodzaju gąbki. I mam w tej chwili gąbkę, którą posiadam z marki HelloBody. On nazywa się Hello Konjac. Ja mówię zawsze konjac, a właściwie to jaka jest poprawna forma, to któż to wie. Jeśli wiecie, to <laughs> dajcie znać, bo słyszałam wersję konjak, konjac i inne, więc powiedzmy, że u mnie będzie to konjac. I ta gąbka akurat jest z różową glinką i ona dedykowana jest ogólnie do pielęgnacji, do mycia twarzy. Natomiast ja nie mogę takich rzeczy do twarzy używać z racji mojego trądziku różowatego, więc używam ją do mycia ciała i to jest w ogóle rewelacyjna opcja. Uwielbiam w ogóle zawsze gąbki już od lat, jeszcze wcześniej używałam je właśnie do twarzy, a teraz przeniosłam się na na ciało. I ta gąbka naprawdę cudownie spienia każdy jeden produkt, czy to właśnie twardy, czy, czy taki bardziej miękki. I fajnie z poślizgiem myje nasze ciało, oczyszcza, także detoksy-, detoksykuje, więc no super sprawa, jeśli macie możliwość, to spróbujcie. Oczywiście ta gąbeczka w tej chwili jest taka bardzo, bardzo mała, tutaj jeszcze jest niedoschnięta, ale w momencie, kiedy zanurzymy ją w wodzie, to ona wtedy nabiera jakby dwukrotnej, dwukrotnej wielkości. To tak samo jak z tymi jajeczkami Beauty Blender jest, że one są takie maleństwa, potem namoczycie i ona zwiększa swoją objętość, więc lubię używać właśnie tej gąbeczki do mycia ciała. Wtedy mam takie poczucie, że super mi się ten produkt ślizga, lepiej pieni i lepiej w ostateczności doczyszcza moje ciało. Jeśli chodzi jeszcze o mydła, bo to też jest dosyć istotne, żeby o tym powiedzieć, to mam tutaj coś, co naprawdę bardzo serdecznie chciałabym Wam polecić, jako również takie, które możemy stosować do higieny intymnej. To jest coś, o czym ja już kiedyś wspomniałam i pojawiło się kilka pytań, ponieważ ja powiedziałam, że nie używam już żadnych specjalistycznych żeli do mycia higieny intymnej, a przeniosłam się na coś takiego bardziej naturalnego i to jest właśnie mydło, które pochodzi z firmy Cztery Szpaki i ono nazywa się Miś. To jest mydło, które ma cudowny, absolutnie fantastyczny skład i już Wam przeczytam tutaj, co, co jest właśnie w składzie tego mydła. Jest to masło shea, olej kokosowy, olej rycynowy, masło kakaowe, lanolina, oliwa z oliwek. I ja używam to właśnie do higieny intymnej, aczkolwiek oczywiście jak najbardziej można używać do ciała, tak po prostu do całego, do mycia ciała. Również nie wysusza. Będę chyba w przyszłości chciała spróbować też do włosów, ponieważ ciągle szukam czegoś takiego właśnie w kostce do mycia włosów i możliwe, że tutaj to by się super sprawdziło. Więc tak naprawdę kupiłam to mydło z zamysłem do stosowania dla moich dzieci, a okazało się, że mm, spróbowałam właśnie do higieny intymnej i działa rewelacyjnie, cudownie myje, koi, odświeża i może zapach nie jest jakiś cudowny, ale może to też jest właśnie klucz sukcesu, że nie ma tutaj dodatkowych, niepotrzebnych składników, które e, czasami uczulają, które powodują jakiś, jakiś dyskomfort i może to właśnie powoduje, że działa tak fantastycznie, bo sama natura i cudowne składniki. Jak widzicie, ja mam tutaj w takim plastikowym, znowu z recyklingu, jakimś opakowaniu. To mi się tak dobrze sprawdza w sumie i to się tak przykleiło, po prostu namydlam, używam i jest naprawdę czad, więc polecam Wam serdecznie. W tej chwili tutaj jest pół kostki, używam już bardzo, bardzo długo. Wiem, że starczy mi również na Naprawdę grube, grube miesiące. I ostatnia rzecz, i jest to rzecz, którą ja robiłam sama, dam Wam tutaj w opisie opis, e, opis. Dam Wam dokładny skład, jak zrobiłam e, właśnie ten produkt, a jest to nic innego jak peeling, taki domowy bardziej. I on jest na bazie masła e, kokosowego. Mamy tutaj również cukier, e, bo to jest peeling cukrowy. Mamy również oliwę z oliwek, ale ja dodaję też takiej oliwy dla dzieci. Miałam też akurat oliwę z winogron, o ile się nie mylę, i też dodałam, więc dodaję jeszcze do tego jakiś zapach, może być do ciasta. Ja użyłam tutaj akurat cynamonowego. Pięknie to pachnie, rewelacyjnie złuszcza naskórek, a tu mam jeszcze jakąś taką ze starego peelingu czy z czegoś tam. Taki, taką szpatułkę, którą sobie to nabieram i naprawdę powiem Wam, że po użyciu tego peelingu nie potrzebuję używać już żadnego balsamu do ciała yy, po wyjściu z wanny i super to się rozpuszcza. Robię to sobie, to już jest chyba drugie opakowanie, zmienię tylko tutaj ten słoik na coś plastikowego, żeby mi się gdzieś tam nie stłukło, chociaż na szczęście odpłukać jeszcze się tak nigdy nie przytrafiło, żeby mi ten słoik gdzieś spadł. Ale cudownie nawilża, fajnie myje, ja uwielbiam takie peelingi, więc to jest dla mnie super rozwiązanie. A jeśli nie używam tego peelingu, to w tej chwili kończę tutaj akurat z Eveline balsam. Dobrze mi się sprawdza ten balsam, bardzo lubię ten dozownik, ponieważ tutaj ta pompka naprawdę starcza na wiele, ale też nie, nie ma jej ani za dużo, ani za mało. To jest akurat fajnie rozwiązane właśnie z tą pompką. Ma tutaj w sobie taki składnik, który muszę tutaj się posiłkować notatkami, Bakuchiol się nazywa, który, słuchajcie, według producenta jest odpowiednikiem botanicznym retinolu. Ale ma również olej awokado, ryżowy, arganowy. Wiecie, dobrze mi się sprawdza, naprawdę nie mogę narzekać, nie jest to może jakaś sama natura, ale rewelacyjnie nawilża, jak gdzieś tam się golę, to też fajnie łagodzi, więc naprawdę nie mogę się do niego przyczepić i akurat po prostu go kończę, jest bardzo wydajny, to jest trzysta pięćdziesiąt mililitrów, starcza na długo. Czasami mamy takie wrażenie, że wiecie, jakiś produkt używamy i nagle go nie ma, tutaj na długo starcza, nawet widzę, że był jakimś tam sukcesem w dwa tysiące dziewiętnastym. Także polecam serdecznie, bo no, krzywdy mi nie zrobił, a wręcz przeciwnie. Przejdziemy teraz do włosów, bo tutaj o ciele się trochę rozgadałam. Z włosami to chyba bym musiała nagrać odrębny filmik, bo wiecie, że ja mam tutaj przeboje niesamowite od koloryzacji po, po pielęgnację. Natomiast e, muszę Wam powiedzieć, że jestem na etapie takiego poszukiwania e, produktu do mycia włosów w kostce.
Bardziej to jest takie ekologiczne, już próbowałam, żaden mi się w sumie tak naprawdę, powiem Wam szczerze, nie sprawdził. Miałam też z tej firmy cztery szpaki średnio. Generalnie problem polega na tym, że moje włosy po prostu chyba potrzebują jakiegoś składnika, który by je tak leciutko oblepiał, czyli nie może to być taka sto procent natura, wysuszający produkt, bo podczas mycia już mi się tworzy taki, wiecie, kokon, którego później nie jestem w stanie rozczesać. Um, i one są przesuszone, nie wyglądają, potem się łamią, więc tak samo było właśnie z tym. Stąd też takie właśnie w kostce produkty niekoniecznie u mnie się sprawdzają i w tej chwili akurat testuję sobie dwa produkty z marki HelloBody, które dostałam w ramach współpracy i miałam przyjemność tutaj je sobie przetestować. I dzisiaj po raz drugi właśnie użyłam tego duetu i wysuszyłam te włosy naturalnie, bez żadnej suszarki. One sobie schły tak po prostu na... Miałam taką możliwość, więc rano sobie umyłam włosy, one sobie wyschły. Nie używałam ani suszarki, ani prostownicy i nie miałam żadnego problemu podczas mycia, właśnie tego typu, co Wam powiedziałam, że robiły mi się takie, wiecie, taki kokon, bo jakby nie rozumiem tego, jak, po co mam używać coś, coś, co jest takie super, super naturalne, kiedy moje włosy wyglądają przez to gorzej. Więc podoba mi się to, że te, szampon, te, te produkty z marki HelloBody są naturalne, ale właśnie nie robią takiego wrażenia, takiego puchu, takiego, że musiałabym zaraz nałożyć, nie wiem, jakiś olejek czy coś, żeby one, żeby przywrócić ich ładny wygląd. Ja nie mam zniszczonych jakoś super włosów, ale przez farbowanie wiadomo, że one są trochę bardziej suche niż by były włosy naturalne. Także powiem Wam, że dobrze mi się sprawdza ten szampon, szampon z tą odżywką. Wiem, że szampon ma w składzie wodę kokosową, natomiast odżywka olej kokosowy i wyciąg z nasion moringa, więc w duecie naprawdę działają super, nie mogę się do niczego przyczepić, mają przy tym oczywiście przepiękny zapach kokosowy i ten zapach się trochę utrzymuje. Więc ocencie sami, jak to wygląda, bo mi się wydaje, że naprawdę ładnie one połyskują i uwierzcie mi na słowo, że niczego więcej nie używałam, a w przypadku na przykład tego szamponu po prostu musiałam użyć jakiegoś olejku, bo no szlak mnie za przeproszeniem trafiał. Nie wiem, że takie niecenzuralne słowa tu się <laughs> nie powinny pojawiać, ale no nie tego szukam w produktach do pielęgnacji włosów. Więc wiecie, jakbyście chcieli skorzystać, ponieważ tak jak wspomniałam, jest to współpraca, otrzymałam te produkty do testów, to będziecie mieli w opisie kod rabatowy, więc możecie sobie przetestować. Ja w każdym razie z mojej strony mogę polecić.
Tym bardziej, że są to dosyć naturalne produkty, które są nietestowane na zwierzętach, a to też jest bardzo, przynajmniej dla mnie, ważne. Aha, i jeszcze chciałabym dodać, że po myciu włosów, z racji tego, że ja mam blond włosy i teraz wróciłam ostatnio z podkulonym ogonkiem do takiego blondu, który miałam wcześniej e, z pasemkami. No tak jak Wam powiedziałam, te włosy się trochę tam gdzieś niszczą, wiadomo, natomiast e, już stwierdziłam, że chyba nie będę kombinować z ciemniejszym kolorem. E, potrzebny jest często jakiś produkt, który który wypłucze te takie żółte, brzydkie mm, naleciałości jakby, które zawsze się wybijają przy blondzie. I ja już też, słuchajcie, testowałam milion rzeczy, no zresztą filmy Wam też na ten temat robiłam, jak to y, tonery poszczególne sobie tam dają z tym radę, mniej lub bardziej. Natomiast wróciłam znowu do czegoś, co używałam bardzo dawno temu, a mianowicie jest to srebrzyk i jest to taki produkt, który, słuchajcie, kosztuje, myślałam, że mi się rozlało, trzynaście złotych dosłownie, płaciłam za to w jakimś chemicznym, zwykłym, podrzędnym sklepie. I ja to stosuję w ten sposób, że rozcieńczam w wodzie z miską i dosłownie nachylam się do tego, sobie tam gdzieś płuczę <clears throat> i później nad wanną po prostu wylewam tą całość na włosy. I działa to chyba najlepiej z tego wszystkiego, co testowałam, chociaż mam jeszcze na swojej liście taki szampon, gdzieś sobie to wynotowałam, Fanola chyba się nazywa, żeby przetestować, zobaczyć. A wydawałam, słuchajcie, naprawdę dosyć duże pieniądze na jakieś tam różnego rodzaju odżywki, tych, te fioletowe szampony i tak dalej, i tak dalej. I też one mi przesuszały strasznie włosy. To mam wrażenie, że mi tak nie przesusza, bo wiecie, bo to jest tak, że jak ja sobie robię taki roztwór właśnie wody z, ze srebrzykiem, to zanurzam po prostu włosy do tej miski, a nie ma kontaktu jakby bezpośrednio ze skórą głowy. I w tym momencie mam wrażenie, że przez to skóra głowy się tak mocno nie przesusza. I też robię sobie taki, taką jakby moją własną odżywkę, jak mam możliwość siedzieć sobie w wannie i się kąpać, relaksować, to wtedy sobie nakładam taką odżywkę właśnie na bazie tego srebrzyku, a to jest opakowanie na przykład stare z czegoś, co chyba za to zapłaciłam czterdzieści złotych, pamiętam, jeśli chodzi o wywabianie tego żółtego odcienia i sprawdzało się tak sobie, ale zostało mi opakowanie, bo ja lubię, jak widzicie, te opakowania potem do czegoś wykorzystywać. A mam tutaj nic innego jak mój hit w ogóle, bo Wy też mówicie często, że o, jak Ci szybko włosy rosną, ostatnio obcinałaś tak, a już masz takie długie. No chyba coś w tym jest, muszę Wam powiedzieć, że szybko mi rosną włosy. I też wróciłam do czegoś, co używałam wieki temu, kiedy byłam jeszcze nastolatką. Henna Treatment Wax. I to jest henna z liści Lawsonia, Lawsonia, jakoś tak.
E, I słuchajcie, ja naprawdę mam e, wrażenie, że potem szybciej rosną mi włosy. Możemy to używać zarówno na skórę, jak i na, na skalp, i na, na, na same włosy. Więc mam wrażenie, że lepiej mi rosną i kiedy właśnie dawno, dawno temu używałam tego produktu, to miałam wrażenie, że te włosy są po prostu w lepszej kondycji. I teraz tylko zwróćcie uwagę, że to jest zupełnie inny waks, jaki um, normalnie możecie kupić w drogerii. Bo to jest właśnie to jest ta różnica. Mi się też wydawało, że one się niczym nie różnią, a jednak tak. Ja to kupiłam w internecie i to używałam kilkanaście lat temu, a nie wszelkie inne marki, których teraz nie będę wymieniała. Nie twierdzę, że one są złe, ale uważam, że ten oryginalny właśnie um, produkt jest w mojej opinii najlepszy i najbardziej skuteczny. I kiedyś, ja pamiętam, to kupowałam w aptece właśnie kilkanaście lat temu um, i to była, to była taka marka, jakby ten produkt był dedykowany osobom, które przede wszystkim miały jakieś takie ciężkie przejścia po jakichś chemioterapiach i tak dalej. I ja naprawdę to przetestowałam u siebie i wtedy i zaskakująco szybko włosy mi rosły, więc może warto się właśnie tym zainteresować. Z mojej strony serdecznie Wam polecam. No i właśnie sobie zrobiłam w tym opakowaniu pustym ten tutaj, tą maskę. Dodałam trochę srebrzyka, wymieszałam sobie i jak mam czas, jak siedzę sobie w wannie, to po prostu nakładam sobie to i robię włosom dobrze i jednocześnie też kolorowi moich włosów. Mam nadzieję przynajmniej, że tak się dzieje, że ten kolor potem też jest super, ale zauważyłam, że te działania u mnie się najbardziej sprawdzają, więc taki trochę <clears throat> przydługi filmik, ale mam nadzieję, że z niego coś tam sobie dla siebie wyciągniecie. Lubię, słuchajcie, eksperymentować. Tak jak mówię, patrzę, no to nie, nie ma tu jakiegoś minimalizmu takiego, że mam trzy produkty, które używam do tego, tego, tego i mi starcza. Gdzieś tam jeszcze cały czas e, jestem taką sroczką, więc wiele rzeczy mi się podoba, ale na pewno ograniczyłam w tej chwili ilości e, i bardziej e, staram się mieć po prostu to, co potrzebuję faktycznie, mm, a nie jakiś taki niepotrzebny nadmiar. Dajcie znać, jak jest u Was i jeśli macie jakieś rekomendacje szamponów, na przykład w kostce do mycia włosów, dajcie koniecznie znać oraz zostawcie swoje jakieś tam triki, czy e, może macie jakieś domowe przepisy. Ja bardzo lubię takie tematy, a też pamiętajcie, że osoby, które czytają komentarze, e, wyciągają również dla siebie dużo pozytywnych e, informacji, gdzieś tam przekładają na swoje życie, więc zostawcie po prostu, mm, zostawcie znak po sobie. <laughs> Ja bardzo chętnie poczytam, e, więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!
Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to. Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to.